Mam nadzieję, że teraz już lepiej się będziemy rozumieć, jeśli chodzi o te podstawowe pojęcia. Ale doprecyzujmy w takiej sytuacji projekt. Czym jest projekt i jakie ma cechy? Podstawową cechą projektu jest to, że projekt musi mieć zawsze określony deadline, określony koniec. Wynika to z tego, żeby nam się po prostu to nie rozjechało. Przypomnij sobie, ile razy była sytuacja, że był jakiś projekt, czy w nim uczestniczyłeś, czy zostało to zlecone przez przełożonego. Kiedyś to zostało skończone, ale tak naprawdę trudno było uznać, czy ten projekt zakończył się sukcesem, bo skończył się wtedy, kiedy po prostu się udało, a nie dlatego, że został wyznaczony konkretny termin. Wyznaczenie terminu projektu powoduje, że projekty rzeczywiście wychodzą lepiej, koncentrujemy się po prostu na tym, żeby dostarczyć się tak, jak należy. Kolejną cechą projektu, odróżniającą go od tego, co robimy w procesach, jest jego niepowtarzalność. Nawet jeżeli nam się wydaje, że już robiliśmy bardzo podobne rzeczy, bo tego typu wdrożenie, tego typu zmiana związana czy to z linią produkcyjną, czy z jakimś produktem, który trzeba zmodyfikować, to jednak zawsze jest coś innego. Pojawiła się nowa technologia. Mamy nową sytuację, jeśli chodzi o strukturę organizacyjną. Mamy klienta, który wymyślił sobie jakieś inne wymagania, chociaż podobne do tych poprzednich. To podobieństwo to pułapka. Wydaje nam się, że przecież robiliśmy już takie rzeczy, zrobimy tak samo jak poprzednim razem. Cechą projektu jest ta niepowtarzalność, w związku z tym trzeba za każdym razem jednak przemyśleć pewne rzeczy, żeby nie dać się nabrać na to, co wydaje się podobne. To tak naprawdę oznacza, że istotną cechą każdego projektu jest to, że po projekcie jest inaczej. Dlatego masz na slajdzie pokazane, że cechą projektu jest zmiana. Projekt nie utrwala rzeczywistości, tylko ją zawsze zmienia. To nie zawsze oznacza, że będzie lepiej. Przykładem projektu jest reagowanie na awarię, czyli przywrócenie tak naprawdę tego, żeby proces realizował się tak jak do tej pory, stabilnie i przewidywalnie. Czasami to są oczywiście małe tematy, ale, ale bywają awarie, które wymagają kilkunastodniowego planowania, żeby się wszystko odbyło jak należy. Wtedy też masz projekt i na pewno musi być deadline, na pewno musi być koniec. To wszystko, czyli ta zmiana i ta niepowtarzalność i to, że to ma zaplanowany koniec, wpływa na jeszcze jedną cechę projektu. Projekt zawsze jest ryzykowny. Nie ma gwarancji sukcesu. Gwarancja sukcesu może być w procesie. Przyjrzyj się na procesy automatyzacji. Jeżeli postawimy automat, postawimy robota, który w sposób absolutnie zaplanowany realizuje to, co zostało mu tam zaprogramowane, to po prostu efekt będzie dokładnie taki, jaki był przewidywany w tym procesie. Natomiast projekt niestety tak nie wygląda. Nawet jeżeli zrobimy wszystko najlepiej, jak się da, bardzo się postaramy, może nie wyjść.
Zarządzanie tym ryzykiem to jeden z elementów zarządzania projektem, żeby nam się to wszystko nie rozpadło. Podsumujmy to na konkretnym przykładzie. Klient dał konkretne zlecenie. Miał termin i bardzo na ten termin cisnął, ponieważ zależało mu na uruchomieniu tych lamp, produkcji tych lamp w odpowiednim momencie. No to mamy to ograniczenie w czasie. Czy było to złożone? Trzeba było tak naprawdę zbudować całą linię produkcyjną, zatrudnić ludzi. Sami doskonale wiecie, jakie to są kłopoty, żeby wszystko poogarniać, żeby znaleźć ludzi, znaleźć maszyny, pilnować terminów dostawy tych wszystkich rzeczy, zamówić komponenty. Więc de facto mamy do czynienia z tą złożonością. Było to niepowtarzalne, bo nigdy więcej żeśmy dokładnie takiego projektu nie powtórzyli. To się jeszcze nie zdarzyło wcześniej i nie robiono identycznych rzeczy w kolejnym kroku. Generowało ryzyka, przecież mogło dojść do różnego typu opóźnień. Technologia mogła nie chcieć się zgrać. Generowało zmianę, bo tak naprawdę zajęliśmy zupełnie nowe rzeczy na, na hali produkcyjnej i tworzyliśmy nowe produkty. Na pewno było. Nie było to za darmo, więc świadomość budżetu chyba jest akurat wysoka. Tym bardziej, że organizacja zarobiła na tym bardzo konkretne pieniądze i to też było wiadomo, że musimy zainwestować najpierw w linię produkcyjną, klient za to zapłacił, a potem zarabiać, tak a propos naszej wcześniejszej dyskusji, na konkretnym procesie produkcyjnym związanym z dostarczaniem tych lamp. Ale nie wszystkie projekty są aż tak skomplikowane, mimo że dalej pozostają projektami. Pomyślcie o organizacji Mikołajek przez dział H R. Też muszą skoordynować wiele różnych prac, zgrać terminy, pomyśleć o prezentach. Na pewno to nie jest za darmo. <laughs> Na pewno jest deadline. Tak, to jest taki projekt, którego nie można przesunąć o tydzień i powiedzieć przepraszamy. Jest niepowtarzalny w jakimś sensie, można powiedzieć, ale przecież w przyszłym, w zeszłym roku też były Mikołajki. Tak, ale mamy zupełnie inną sytuację. Mamy nowy termin, mamy innych ludzi, mamy inne ilości, a poza tym myślę, że nikt by nie chciał, żeby powtórzyć dokładnie to samo, no bo przecież chcielibyśmy być za każdym razem zaskakiwani. Jest ta mała zmiana na końcu i w ten sposób de facto zrealizowano projekt, który dostarcza konkretny efekt dla organizacji.